Cześć, jesteśmy Mili Młodzi Ludzie, Paulina Masternak.
I Lech Moczulski.
Pracujemy nad materiałem, który tak roboczo nazywamy sobie papier maché i tworzymy linię mebli totemy.
Projekt zaczął się w ogóle od myśleniu o e, zrobieniu czegoś z, ze śmieci, z odpadów.
Sami mamy na co dzień, w naszej codziennej działalności do czynienia z ogromnym przemiałem papieru, bo na co dzień jesteśmy biurem architektonicznym i na nasze codzienne potrzeby, szykowanie dokumentacji, konsultacji, tego papieru przetwarzamy bardzo dużo i takich worków ze ściankami w biurze też mamy sporo, więc pomyśleliśmy, że możemy wziąć coś z naszego najbliższego otoczenia. Założeniem ważnym jest to, żeby nasz produkt później też był biodegradowalny, żeby można go było skompostować, dlatego też jakby składniki, których używamy, są biodegradowalne, nie tylko papier, ale pozostałe właśnie domieszki, wszystkie łączniki też takie są.
Z tego naszego materiału, nad którym tak eksperymentujemy, chcemy zrobić e, serię mebli. Linia różnych, gabary, różnych wielkości stołów do zastosowań wewnętrznych. Lab w ogóle pomógł nam, e, na pewno był impulsem do tego, że my zaczęliśmy myśleć o produkcie z recyklingu i jakoś tą myśl przekładać w ciało. Z niecierpliwością czekam na wyniki badań z użytkownikami pierwszymi. No to badanie ma nam powiedzieć właśnie, jak reaguje rynek i czy to się podoba, czy się nie podoba, czego brakuje ludziom, czy, czy jest to dla nich jakaś wizualna pokusa i czy widzą jakieś zagrożenia użytkowe, więc takie no, cenne wskazówki do dalszej pracy nad produktem. No, jest to na tyle wdzięczny materiał, że możemy z nim naprawdę eksperymentować sobie tak metodami rzemieślniczymi, więc na pewno to będziemy robić w ramach hobby. A może rzeczywiście przed nami jakieś nowe otwarcie zupełnie po tych badaniach i zupełnie pokierują nas one w jakieś inne miejsca albo pokażą potencjał komercyjny. Myślę, że to jest jakiś gen poznańskości, <laughs> że jest w tym na pewno oszczędność, jest w tym y, też poczucie jakiejś konieczności y, czasów, w których żyjemy, czyli y, Kwestie klimatyczne, poszukiwanie rzeczy, które są, no raczej odgrzebują świat ze śmieci, niż potencjalnie mogą coś dodać do, do tego garnituru śmieciowego naszej planety.
Trafiliśmy do programu, bo stwierdziliśmy, że to jest super potencjał na wykorzystanie, jakby na wdrożenie w końcu w życie pomysłu, o którym myśleliśmy od lat. To było takie popchnięcie, żeby zacząć działać.